Już w najbliższą niedzielę Motoserce ponownie zabije w Sanoku. 21 kwietnia w skansenie motocykliści z klubu motocyklowego Pirates of Road Sanok będą zbierać krew dla dzieci i zachęcać ludzi do takiej pomocy. W programie koncerty i atrakcje dla dzieci. Na scenie zagrają m.in. Till Death Do Us Part, The Reason, Crusher oraz reaktywowana po latach sanocka legenda rocka zespół Kretes. Podczas pierwszej edycji imprezy w Sanoku motocykliści zebrali blisko 17 litrów krwi, która trafiła do chorych dzieci. W całej Polsce w ciągu czterech edycji udało się zebrać jej blisko 12 tysięcy litrów.
Cześć, witam wszystkich. Przypominam, 21 kwietnia w najbliższą niedzielę w Sanockim Skansenie odbędzie się akcja Motoserce. Zapraszamy wszystkich sanoczan, mieszkańców okolic Sanoka, oczywiście całą brać motocyklową. Będziemy zbierać krew dla dzieci, dla wszystkich potrzebujących. W programie wiele atrakcji, zabaw, konkursów. Przy pomocy strażaków i naszych dzielnych sanockich policjantów zorganizujemy Wam wspaniałe konkursy. No i przede wszystkim oddamy dużo, dużo krwi. Zapraszam, 21 kwietnia skansen.